Temat. O tym, co ważne.
Dzień dobry, witam Państwa po przerwie. Dzisiaj o, trochę o prawdzie i innych rzeczach z prawdą związanych, ale także o społeczeństwie i kilka prawd społecznych. Ze mną są Wiktor Chęciński i Paweł Brancewicz. Panowie reprezentują Fundację Kaczuchy.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja przepraszam, że się uśmiecham, Kaczuchy, ale dlaczego Kaczuchy fundacja się nazywa?
Mm, to nazwaliśmy się Kaczuchy, bo jest taka anegdotka, gdzie kaczka dziennikarska funkcjonuje jako opis fałszywej informacji i właśnie najczęściej ona się pojawia w dziennikarstwie i chodzi właśnie o mm, anegdotkę,
Dotyczącą kaczki.
tak, tak, dotyczącą kaczki, gdzie kiedyś w prasie rzeczywiście pojawiło się stwierdzenie, że kaczki zjadają same siebie. I nazwaliśmy się tak, żeby zwalczać tą dezinformację i mówić o prawdzie.
Kamala Harris czy Donald Trump?
Nie obejmujemy raczej tutaj stanowiska politycznego.
No jak nie? No ej.
No nie.
A obejmujecie?
Prywatnie na pewno, natomiast
Nie, na waszym TikToku.
Nie, przedstawiamy fakty.
Tak? Tak?
Tak.
tak.
To jakie było referendum w sprawie między innymi uchodźców i migrantów, czy jak tam zwać?
Nie przeszło.
Zaraz, ja mam cytat. PiS manipuluje pytaniami, to było przed referendum. To nagonka na osoby uchodźce, uchodźce oraz nieludzkie i głupie referendum. To są opinie czy fakty?
To są po części opinie połączone z faktami, z tym, że rzeczywiście zostały zastosowane techniki manipulacyjne w samych pytaniach i dosłownie w tych pytaniach, których było aż cztery na kartce i same pytania były już sugerujące odpowiedź, więc tak nie powinny na pewno wyglądać pytania w referendum.
Mhm. Okej. Okej. Czyli, ym, czyli wyrażacie także opinię.
Po części. Myślę, że jest to element nieodłączny od dziennikarstwa i nie da się raczej pisać w stu procentach obiektywnie, ani wypowiadać się obiektywnie.
Okej. Mhm. Słuchajcie, jak odróżnić y, informację fejkową od informacji y, prawdziwej? Jak, jak wygląda wasz fact-checking? Jakbyście to widzieli?
To stricte bazując na przykładach, znajdujemy fałszywą informację, których teraz jest mnóstwo w sieci i sprawdzamy. Sprawdzamy poprzez zerknięcie, czy są już takie dane i czy takie dane są dostępne na stronach zaufanych, czyli właśnie różne agencje badawcze, czy też informacje oficjalne od danych kanałów, na, na który temat jest dezinformacja.
Mhm.
No i tak stricte przykładowo załóżmy, że mamy um, zakłamaną dane o temperaturze gdzieś. Wtedy sprawdzamy dane z narodowego naszego tutaj centrum um, dotyczących właśnie spraw pogodowych i weryfikujemy, czy to, co zostało przedstawione, nie zostało w jakiś sposób przekrzywione.
Mhm. I umieszczacie to na swojej stronie, ewentualnie kaczuchy kropka com.
Tak, tak, zgadza się.
Bardzo fajnej stronie w ogóle. To Państwo muszą zobaczyć. Kaczuchy kropka com, jak, jak brzmi, tak się pisze i tam coś tam. Rzetelne informacje są fundamentem zdrowej demokracji i zaufania społecznego, tak?
Dokładnie.
Dobra. A są dwie Polski czy jedna?
To jest stwierdzenie, które myślę jest dość aktualne i niestety bardziej bym się przychylał do odpowiedzi, że są dwie.
Mhm. No jest to temat, jeden z tematów, który pojawi się na najbliższym spotkaniu, takim panelu dyskusyjnym, który mhm. chcecie zorganizować, bo właśnie nieprzypadkowo o tym wspomniałem. Ten panel odbędzie się w dzień, w Święto Niepodległości, jedenastego listopada. To dość, dość ciekawy pomysł. Dlaczego wtedy?
No, ponieważ to jest wydarzenie, które jest związane z obchodami Święta Niepodległości, jest to jedno z jedenastu wydarzeń w Polsce na terenie całego, całego kraju, które odbędzie się właśnie również w Szczecinku. No i będzie to spotka- będzie to wydarzenie w takiej formule World Cafe, czyli rozmowy przy stolikach, na którym po prostu zaproszeni, zapro- zaproszone osoby, które zechcą się pojawić wraz z osobami eksperckimi przy stołach będą mieli dyskutować wspólnie, dochodzić do wniosków, konfrontować swoje poglądy w taki kulturalny, przystępny sposób na różne tematy.
Mhm. I będzie również dyskusja o tym, co zrobić, żeby w Szczecinku było fajniej, prawda?
Tak.
Również.
Zaprosiliśmy właśnie przedstawiciela, a w sumie przedstawicielkę władz lokalnych, czyli radną naszego miasta, Anną Ponichterę, Annę Ponichterę. I porozmawiamy o tym, co możemy zrobić, jak lepiej współpracować i co też możemy gdzieś zrobić, żeby z tego Szczecinka rzeczywiście nie trzeba było uciekać w poszukiwaniu pracy czy w poszukiwaniu przyszłości.
Zajmujecie się też tolerancją. Czym dla, dla was, dla młodych osób jest tolerancja?
Czym dla nas jest tolerancja? No przede wszystkim jest to szacunek.
Mhm.
No, szacunek to jest rzecz taka podstawowa, mi się wydaje. Nie oceniania ludzi przez pryzmat jakichś swoich opinii, poglądów czy jakichś środowiskowych różnic. Wszystko opiera się na szacunku.
Mhm.
Prawda nie ucieka, prawda ucieka od alternatyw, tak? To jeszcze parę haseł. Yy, prawda stroni od alternatyw.
Tak.
Nie zna alternatyw.
Tak.
Yy, unika alternatyw.
Tak.
To wszystko z waszej strony. Dobra. Czy lepiej podać yy, niefajną informację, niezgodną z własnymi przekonaniami, yy, czy lepiej jej unikać?
Mhm. Zależy, co mamy na myśli przez fajną czy niefajną informację.
Zgodną z własnym sumieniem, yy, zgodną z prawdą, która zaszkodzi.
Skupmy się na faktach. Przy podawaniu jakiejkolwiek informacji jednak poszukajmy, czy to nie jest już tylko i wyłącznie nasza opinia.
Mhm. A istnieje coś takiego jak racja stanu? Przy podawaniu informacji? Jak myślicie?
Hmm. Nie zastanawialiśmy się raczej nad tym?
Mhm. No bo to wtedy, kiedy można yy, na przykład czegoś trochę nie powiedzieć, nie?
Tak. To
Dopuszczacie taką możliwość?
Z naszej strony nie.
raczej nie.
Dlaczego?
Bo, że...
A nie chcecie powiedzieć, ja przepraszam, że, że, że przerwę, w ogóle taką narrację strasznie ofensywną przyjąłem, przepraszam, ale yy, yy, zawsze na jakichś wyborach yy, <laughs> Miss, okej? Okay? Yy, każda kandydatka mówi o swoich wartościach i mówi, że najważniejsza jest miłość, tam szacunek, braterstwo, pokój i prawda.
Mhm.
Tak? Prawda jest najważniejsza, a niewygodna prawda?
Prawda jest wygodna i niewygodna. Zależy, którą chcemy reprezentować i możemy...
Macie odwagę o tym mówić? O niewygodnych prawdach?
Myślę, że trzeba i że to jest rzeczywiście rzecz potrzebna, bo jeżeli będziemy przedstawiać zawsze zakłamany obraz i patrzeć tylko i wyłącznie z jednej strony, to bardzo odbiegamy od prawdy.
Mhm. Yy, czy braliście udział w, w akcji Tęczowe Piątki? U nas w szkołach próbowaliście coś z tym robić? Czy po prostu przyłączyliście się do szlaczku takiego ogólnopolskiego?
Mhm.
Jak to wyglądało?
Mhm. To w ramach Tęczowego Piątku skupiliśmy się na daniu przestrzeni osobom, które rzeczywiście się tym zajmują i przeprowadziliśmy wywiad z Aleksandrą Sztup.
Mhm.
Wywiad znajdzie się na, znajduje się na stronie i nasza działalność była stricte online'owa, żeby dać tą przestrzeń i jednocześnie dotrzeć do jak największej ilości osób. Czyli niestacjonarnie.
Czy spotykacie się z, a może ja to w tej chwili robię, z takim agingiem, co? Że jesteście młodzi, to wy nic nie wiecie. Tak?
Tak, tak, to jest dość popularne zjawisko i to się też łączy z tym youth washingiem, czyli właśnie z wykorzystywaniem młodych do swoich celów, do popierania swoich celów.
No właśnie.
I tak, spotykamy się z tym, czasami mamy jakieś gdzieś próby na mailu rzeczywiście współprac, które niekoniecznie dla nas byłyby jakkolwiek korzystne albo byłyby wykorzystane tylko do pokazania, że młodzi działają i że działają pod kogoś tam nazwiskiem i że ten ktoś, ta osoba jest super.
Mhm.
No właśnie. A czy jesteście w stanie nie ulec takiej perswazji? Co? Elementowi autorytetu, wpływowi autorytetu? To jeden z sześciu elementów chyba wpływu.
Jeśli chodzi o osoby starsze?
Mhm.
Wydaje mi się, że nie. Do tej pory jakbyś nie mieliśmy z tym problemu, nawet się nad tym nie zastanawialiśmy chyba szczególnie.
Mhm.
Także nie.
No i też myślę, że w pracy jakiejkolwiek dziennikarskiej, publicystycznej, też w podawaniu informacji yy, trzeba na to uważać i rzeczywiście trzeba od tego bardzo stronić, żeby zostać na swoim, nieważne jakie korzyści czasami coś za sobą niesie.
Mhm. Strasznie ambitne rzeczy mówicie.
No tutaj też jednak każdy nasz ruch, każde nasze działanie, decyzja muszą być trochę jednak przemyślane, bo ludzie po prostu patrzą na ręce, a my chcemy po prostu być otwarci, przejrzyści, klarowni, transparentni.
Mhm. To się udaje?
Uważamy, że tak. Uważamy, że tak na razie do tej pory wierzę, że dalej tak będzie, tak.
Mamy też biuletyn informacji publicznej co do samej działalności fundacji i w tym biuletynie można znaleźć wszystkie informacje, ile, skąd i od kogo dostaliśmy pieniędzy, ile przyjęliśmy.
Mhm.
Wszystko jest dostępne i wszystko będziemy tam zawsze wrzucać, żeby ta jawność była i żeby wszystko było wiadome. Nie chcemy niczego ukrywać, żeby mówić prawdę.
No ale jesteście, to właśnie, dlatego B I P jest, chociaż nie musieliście mieć wcale tego B I P-u.
Nie.
No nie, tylko że nie mamy czego ukrywać.
Yy, Kaczuchy mają status fundacji.
Mhm.
No właśnie, więc finanse mogą przepływać. Yy, Kaczuchy są przezroczyste, jeśli chodzi o finanse.
Tak.
A to dlaczego założyliście fundację? Nie można było zwykłego stowarzyszenia?
Fundacja daje nam lepsze pole, pole pod kątem prawnym, gdzie do stowarzyszenia jest troszkę więcej formalności, plus też więcej osób potrzebnych, a przy samym zakładaniu fundacji mieliśmy trójkę, była nas trójka, jest nas trójka i w przypadku fundacji było to prostsze.
Ja już pytałem o to, ale, ale, ale zapytam jeszcze raz. Macie miejsce na wyrażanie własnych przekonań? Czy to, co robicie...
Mhm.
Mm, no właśnie, to, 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 to nie jest tak, że, że to, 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 co mówicie, firmujecie też sobą.
Mhm.
Nie?
Trochę jest.
Mhm.
E, aczkolwiek co do samych przekonań i wyrażania jakiejś swojej opinii, mm, mamy formę felietonów na stronie i w tych felietonach no stricte już płynie jakaś opinia lub opis danego zjawiska z perspektywy naszej, aczkolwiek w samych artykułach staramy się nie przekazywać tej opinii jako główny czynnik, tylko bardziej te fakty.
Mhm.
Ja dodam też, że oczywiście każda nasza treść, czy to na stronie, czy to na naszych innych mediach jest oznaczona. Czy to jest felieton, czy to jest artykuł, czy to jest wywiad, to raz, a dwa, każdy z nas, kto tworzy materiały, tworzy jakieś treści, ma w zasadzie dowolność, jeśli chodzi o temat. Tutaj nikt sam sobie za bardzo nie narzuca, na jaki temat będziemy tworzyć treść.
Mhm.
Dlatego też pod tym względem to może tak tutaj płynie na przykład nasze zainteresowania, co nas interesuje. Tutaj każdy jest, ma, ma dowolność.
Mhm.
Kto najbardziej dezinformuje?
Przeszedłbym, przeszedłbym z pytania kto na jak albo gdzie, bo gdzie to najwięcej mamy jednak tego w internecie. I nawet dzisiaj przeglądając media społecznościowe natrafiłem na grafiki wygenerowane przez sztuczną inteligencję, czy też opisy całych postów wrzucone przez ochot- Ochotniczą Straż Pożarną, napisane przez sztuczną inteligencję, z błędami, które wyglądały, jakby nikt nigdy tego nie przejrzał i rzeczywiście to robiło takie zasięgi, że ciężko się na to patrzy.
Mhm. Mhm.
Ciężko się na to patrzy, tym bardziej, że część z tych rzeczy, część z tych platform, osób, które rzeczywiście dezinformują, bardzo często robią to nawet nieświadomie.
Mhm. <laughs> Dalej się uprę. Kto, czyli która platforma najbardziej dezinformuje? Która ma najwięcej fejków?
No, ciężko tutaj przejść obojętnie obok platformy X, dawniej Twittera. Jednak wydaje mi się, że z moich obserwacji, z chyba nie tylko moich, że no jednak to miejsce jest takim no potężnym źródłem dezinformacji, misinformacji w dzisiejszych czasach.
Mhm.
Myślę, że wa- wa- ważne też jest dodać, że rzeczywiście w social mediach, w mediach społecznościowych najbardziej idzie kontrowersja i bardzo często same treści są tworzone pod kontrowersję i pod to, żeby były kontrowersyjne, żeby dotykały jakichś grup, czy atakowały konkretne osoby, bo to się będzie lepiej klikać, to będzie lepiej iść i to bardziej dotrze.
A czy zauważyliście pewną prawidłowość? Właśnie, właściwie sami, nie, zauważyliście, zauważyliście, że im bardziej podły news, yy, tym większy ma, ma, że tak powiem, response, tak, feedback i Bóg wie co jeszcze.
Mhm.
I może być napisany jak kura pazurem przez A I, on i tak pójdzie.
No tak, wzbudza, wzbudza w ludziach emocje.
To po co się starać?
Ja myślę, po co się starać?
Mhm.
Nam zależy na tym właśnie, żeby, znaczy inaczej, no może nie zależy nam tak bardzo i tylko na y, dojściu tutaj na jak największym gronie odbiorców. Nam zależy po prostu na prawdzie.
Bo gdybyśmy chcieli rzeczywiście dojść do jak największej ilości osób i dotrzeć do każdego i każdej z Państwa, który to ogląda, to zaczęlibyśmy wrzucać fake newsy i pisać rzeczy kontrowersyjne lub atakujące i takie rzeczy by szły.
Mhm.
Ale nie chcemy tego robić. Chcemy rzeczywiście przedstawiać to, co jest sprawdzone i to, co przeszło tą weryfikację naszą, co przejrzało kilka osób i kilka osób sprawdziło, czy tak rzeczywiście jest, a nie te fake newsy.
Ja myślę, że takich treści w internecie jest aż nadto.
Mhm. Czy w tak małym mieście, a propos rzeczy kontrowersyjnych, propagując rzeczy związane z L G B T, to nie jesteście kontrowersyjni?
Mhm.
Nie robimy tego stricte w naszym mieście, tylko robimy to jednak na tę skalę ogólnopolską całego kraju.
Okej, ale jesteście stąd.
Tak, tak, to tutaj mamy siedzibę, tu jesteśmy zarejestrowani, więc tak.
Działacie tu.
A czy to wywołuje kontrowersje? No tu zależy od odbioru, bo rzeczywiście spotykamy się z różnym odbiorem w mediach społecznościowych, który też nie zawsze jest jasny i nie zawsze jest mm, prawdziwy i rzetelny. Bo jeżeli treści idą kontrowersyjnie, to idą przeważnie do tej grupy, która najbardziej e, odpowiada negatywnie.
Mhm.
Więc wtedy najwięcej jest negatywnych komentarzy czy negatywnego feedbacku. A co do pozytywów, zdarzają się rzeczywiście takie sytuacje, gdzie trafiamy w tą grupę, w ten algorytm, gdzie jesteśmy kierowani w większości do tej grupy pozytywnej. No i to się tak gdzieś ściera, że od materiału do materiału niektóre są um, z pozytywnymi komentarzami, niektóre z negatywnymi. Ale co do samej kontrowersji, no jeżeli stwierdzimy, że szacunek jest kwestią kontrowersyjną, no to ciężko będzie.
<laughs> Ja mówię o ideologii gender, L G B T, propagowaną tu w takim małym mieście, w jakimkolwiek małym mieście.
Mhm.
Trudno nie być kontrowersyjnym chyba.
No zacznijmy od tego, że nie nazwałbym tego ideologią, bo to nie jest jednak ideologia.
Okej.
Mhm.
Dobra.
Ale to też nie jest główny obszar naszych działań, tylko to jest część, którą gdzieś poświęcamy, jak rzeczywiście jest, był miesiąc dumy, czyli ten czerwiec, gdzie rzeczywiście większy, gdzieś też większe światło publiczne się kładzie na mówienie o tym i jeżeli zaczniemy mówić o różnych rzeczach i będą one mm, wpajane w te takie codzienne rozmowy, to to stanie się normalne.
Mhm.
Tak samo jak teraz dość popularnym trendem w internecie i w sumie w społeczeństwie jest używanie feminatywów.
Mhm.
I to nie jest tak, że tych feminatywów nigdy nie było. One były, tylko one zanikły.
Mhm.
I teraz jak wracamy do nich, to odbiór części społeczeństwa idzie od razu w, etykiet, w etykietowanie jako lewa strona i, i no tak nie jest.
Mhm.
Jakby zacznijmy mówić do ludzi tak, jak chcą, żeby do nich mówili, czy tak, jak ktoś sobie życzy.
Wracając, no to jest kwestia szacunku.
Mhm. Tak?
Tak.
Dobra. Ale to znaczy, ja się nie, ja światopoglądowo nie będę, w ogóle nic. <laughs> Wiadomo, jak jest ze mną. Ale mm, teraz tak. Organizujecie panel dyskusyjny jedenastego listopada.
Mhm.
jedenastego listopada zawsze się świętuje w Szczecinku tak. Jest msza o chyba dwunastej.
Mhm.
Strzelam, bo, ale to z reguły tak jest. O trzynastej jest tam przemarsz z kościoła pod pomnik marszałka, zresztą tam dwadzieścia metrów dalej. Odbywają się przemówienia, składanie wiązanek i rozchodzimy się do domu. Wy w tym czasie, zamiast pójść na uroczystość patriotyczną, robicie Yy, robicie, urządzacie sobie od jedenastej do piętnastej trzydzieści dyskusję, zapraszacie ludzi na dyskusję. Chciałem zapytać o, o, o to, czy zrobiliście to specjalnie.
Jeśli chodzi o godzinę, <laughs> nie.
Znaczy, uśmiecha mi się ryj, tak, ale, ale tak, wiecie, o co chodzi.
Tak, nie, kompletnie nie. To absolutnie pod tym względem to nie było przemyślane. Ja tak naprawdę teraz się dowiaduję o, o tych godzinach mszy i tego przemarszu. E, Ja oczywiście każdy ma prawo spędzać ten dzień, o, celebrować go, obchodzić jak chce i to jakby jest w porządku, każdy ma tutaj wybór.
Mhm.
No, my stwierdziliśmy, że chcemy jednak zrobić coś więcej, wyjść z jakąś inicjatywą i stworzyć taką przestrzeń.
Mhm. I te rzeczy, które rzeczywiście się dzieją w Szczecinku, one idą bardzo tak już powiedziałbym tradycyjnie i rzeczywiście są pewnego rodzaju tradycją, że co roku składamy kwiaty, kto chce chodzi na mszę, ale brakuje takiego porozmawiania, takiej refleksji, nawet właśnie tej dyskusji, żeby porozmawiać, co możemy zrobić, co, co, co możemy zdziałać, żeby było nam lepiej w tym mieście i żeby nam było lepiej też ogólnie, nie tylko jako mieście, ale jako w skali regionu, czy w skali całej Polski.
Mhm. Tak.
I taką rozmowę chcemy zrobić. Też ściągamy dwóch profesorów z Politechniki Koszalińskiej, będą do nas przyjeżdżać, więc no nie jesteśmy w stanie zrobić tego wydarzenia później i coś za coś, więc gdzieś to się tam zawsze gryzie.
To się przyjmie?
Mamy nadzieję.
Jaką macie wizję Szczecinka? Jaką Polski? To ja wiem, trudno.
To jest trudne pytanie i trudne odpowiedzi, ale takim głównym fundamentem, którym, który chciałbym, żeby gdzieś powstał i się wybudował, to jest właśnie ten szacunek i szacunek do ludzi. I tu bym postawił nawet kropkę, bo od szacunku powinniśmy gdzieś zacząć i dopiero dalej iść.
I jeszcze wrócę do tego, o czym wspominałeś wcześniej, czyli do takich mm, sugestii tego, co macie, co moglibyście robić i tak dalej, do tych wiadomości, które otrzymujecie, tych zaproszeń, które otrzymujecie.
Mhm. Mhm.
Jesteście bardzo atrakcyjną grupą dla kogoś, kto będzie chciał wywierać wpływ.
Mhm.
Młodzi, inteligentni, niedługo z dużych miast, bo wyjedziecie, tacy tam przysłowiowi oczywiście, tam młodzi, młodzi wykształceni z dużych miast, nie? Nie boicie się tego, że w końcu ktoś trafi do was i zostaniecie takim, no, instrumentem.
Myślę, że po to jesteśmy grupą i też w grupie podejmujemy te mm, rozmowy czy decyzje, które gdzieś e, będą zapadać. No i mm, To jest jedna z tych naszych rzeczy fundamentalnych, żeby rzeczywiście nie stać się pod kogoś wpływem i też mm, chcemy być niezależni nie tylko właśnie pod kątem zależności od kogoś, ale też pod kątem zależności finansowej, więc nie przyjmiemy ani nie przyjmujemy dotacji z budżetu państwa.
Miałem zapytać.
Tak, to nie przyjmujemy i nie planujemy składać wniosków właśnie co do na przykład budżetu miasta Szczecinka, czy do ogólnopolskich grantów udzielanych przez mm, instytucje powiązane z rządem, bo to wpływa negatywnie. To wpłynie negatywnie na sam fact-checking i na to, jak nawet gdzieś możemy zostać postrzegani przez to, że przyjmujemy pieniądze od rządu.
Mhm. No ale pośrednio jesteście finansowani, <laughs> jesteście finansowani, mocne słowo, nie? No ale, ale tam wykazaliście gdzieś yy, ze środków akcji europejskiej, braliście udział, tam, tam jakieś środki minimalne no to były, nie?
Mhm.
Czyli no te pieniądze takie z agendy tej no, ustawodawczo-wpływowej idą na to.
Tak. Tak, jedyny grant, który gdzieś mieliśmy um, w przeszłości i to właśnie był odnośnie tego tęczowego piątku, to był grant z Warii Poznani, Fundacji Warii Poznani, która pozyskała środki na udzielenie mikrograntów, czyli tych właśnie mniejszych grantów na pojedyncze akcje i ten cały proces właśnie załatwiania, pisania i budżetowania grantu był po ich stronie, a my wypełniliśmy tylko to, z czym stwierdziliśmy, że się zgadzamy i jesteśmy w stanie wypełnić to według własnej agendy i też nie mieliśmy narzuconego formatu czy tego, co mamy mówić.
Mhm. Jesteście wybredni?
Pod kątem grantów i informacji na pewno.
No.
Tak, no odrzu- jednak w naszych tych rozmowach, w jakichś spotkaniach to większość rzeczy odrzucamy.
Mhm. Jak myślicie, a na jak długo starczy wam zapału?
To się okaże, ja działam gdzieś społecznie już od dwóch lat, więc to jest coś, co też mnie doładowuje i to nie jest coś, co mnie mm, obciąża, tylko właśnie bardziej ładuje.
Mhm.
No ja bym powiedział, że nam działalność cały czas tutaj samo się napędza, przynajmniej w moim przypadku. Coraz bardziej jakby też widzę efekty, widzę jakieś tutaj spełnienie w tym, co robimy. Cieszę się, że jesteśmy tutaj w tym miejscu, gdzie jesteśmy, że robimy rzeczy, organizujemy i wierzę, że będzie tylko lepiej.
Mhm. No tośmy sobie dzisiaj porozmawiali o, o, o prawdzie i o, o innych tam rzeczach życiowych, prawda? Panowie z Fundacji Kaczuchy, Wiktor Chęciński, Paweł Brancewicz, bardzo dziękuję za wizytę.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo, mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś zobaczymy. Na przykład w studio.
Na przykład.
Albo na dyskusji jedenastego.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
<laughs> Dzięki.
Temat o tym, co ważne.